3, 4.
3, 4. Dzień dobry.
Dzień dobry. Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska ZWIERZĘ Ci się.
Witamy i bardzo dziękujemy wszystkim, którzy patronują, i dziękujemy subskrybentom, i dziękujemy za polubienia i bardzo prosimy za udostępnianie jak najszerzej. Będziemy dzisiaj mówić o tym...
Może nie mów, o czym będziemy mówić, tylko przeczytaj tytuł artykułu, który...
Nie, ja bym chciała zacząć od tego, dlaczego my mamy, od najważniejszej rzeczy.
No właśnie, dobrze.
Proszę Państwa, za chwilę, 19 kwietnia, jest 80.
Tak.
rocznica wybuchu powstania w warszawskim getcie. My bardzo to przeżywamy. Ja powiem szczerze, że ja przeżywam to co roku i wbiły mi się słowa pana Jerzego Turskiego na temat tego, żebyśmy nie byli obojętni, bo dyskryminacja w świecie rośnie powolutku, jak mała roślinka. Powoli, powoli się szerzy.
Nie, wcale nie tak powolutku.
To znaczy dyskryminacja, odrzucenie, brakuje mi słowa,
Przede wszystkim podziały. Podziały, które są coraz bardziej irracjonalne.
podziały.
Zawsze były irracjonalne, ale teraz dochodzi do podziałów, o których normalny człowiek nigdy by nie pomyślał, do głowy by mu nie przyszło.
Tak, Marta, ale chodzi mi szczególnie o Holokaust. To się zaczęło od ławek, na których nie mogli siadać, prawda?
Tak, potem były kluby, restauracje, teatry, ulice.
Potem powoli, powoli to rosło, to rosło. I takie jątrzenie jednych na drugich zawsze może zaowocować tym samym. Nie bądźmy obojętni na jakiekolwiek złe traktowanie kogokolwiek z tego powodu, że nie jest taki jak my. Mam tutaj na myśli również zwierzęta, <laughs> jakby nie było.
No tak.
I zwierzęta też zasługują na taką samą naszą uwagę i troskę, jak ludzie innej wiary, innego koloru skóry, innej orientacji. Wszystko jedno. Nie wolno nigdy nikogo skreślać, dlatego że nie jest taki jak ja. To cudownie, że nie jest taki jak ja, bo dzięki temu świat jest ciekawszy.
Tym bardziej, że dzięki temu, że są tak różni ludzie i tak różne miejsca na świecie, z przyjemnością podróżujemy po tym świecie, poznając tych innych.
Te inne kultury.
Tymczasem tych samych innych u siebie już tolerować nie chcemy. Tolerować, akceptować.
Więc zapamiętajcie wszyscy, że nie wolno tego robić, bo zawsze to wy możecie być tymi innymi. I nigdy, nigdy tego nie róbcie. A teraz przejdę do sedna sprawy, a mianowicie ja jestem z wykształcenia lekarzem weterynarii, bardzo sobie to cenię, pozdrawiam wszystkich moich kolegów po fachu i wszystkie uczone głowy, dzięki którym nabywałam wiedzę i dalej się uczę.
I w związku z tym, a należę do Izby Lekarsko-Weterynaryjnej, prenumeruję Życie Weterynaryjne, to jest pismo Izby Lekarsko-Weterynaryjnej. I z wielkim smutkiem, bo nie z przerażeniem, ale z wielkim smutkiem przeczytałam artykuł pana profesora Jarosława Całki pod tytułem Wegetarianizm i weganizm mogą negatywnie wpływać na inteligencję i zdrowie psychiczne. Zacznę od tego, że po napisaniu czegoś takiego nie mogłabym spojrzeć w oczy populacjom ludzi, które od pokoleń nie tknęły niczego odzwierzęcego. Nie są ani głupsi ode mnie, ani brzydsi ode mnie, ani niezdarni, ani chorzy psychicznie. Znam osobiście tutaj w Polsce ludzi, którzy są drugim pokoleniem nie jedzących produktów, nie tylko wegetarian, wegan, drugim pokoleniem, a nawet trzecim. I są to ludzie piękni, wyjątkowo uzdolnieni i wyjątkowo inteligentni. Pośród nich są aktorzy, pośród nich są prawnicy. Jest naprawdę duża grupa. Młody człowiek koniecznie chce uczestniczyć.
Tak.
On jest wegetarianinem i proszę zobaczyć, jaki jest inteligentny i mądry.
I piękny.
I piękny. My na poparcie tego, co mówimy, chcemy pokazać Państwu wypowiedź pani Iwony Kibil, dietetyczki, profesjonalistki, która zresztą gościła w naszym kanale.
Która zresztą tak, gościła tutaj.
Jest bardzo zajętą osobą, obiecała nam przesłać swoją wypowiedź, więc jeżeli nie będzie to w trakcie trwania tego spotkania, to na pewno potem. Ale zacznę jeszcze od tego, że pan, z całym szacunkiem, pan profesor, który jest autorem tego artykułu, jest z wykształcenia lekarzem weterynarii. Nasze psy nie są, ale się ucieszyły. I uważam, że taki artykuł mógłby napisać lekarz medycyny, dlatego że ja sobie zdaję sprawę, co mnie przeraziło. Przeraziło mnie to, że pan profesor jest autorytetem bezwzględnie dla bardzo dużej rzeszy lekarzy weterynarii. Pośród lekarzy weterynarii jest sporo wegan i wegetarian. Jeśli teraz to przeczytają, to uznają, że krzywdzą swoje dzieci na przykład.
Tak.
A ja oczywiście też nie jestem lekarzem medycyny, dlatego w swoich wypowiedziach na temat weganizmu i wegetarianizmu wypowiadam się na podstawie tego, czego dowiaduję się, czy co przeczytałam, czego autorami są lekarze medycyny i dietetycy, nie lekarze weterynarii.
I chcę, ale wiem dzięki temu, że przewód pokarmowy człowieka, inaczej niż u drapieżnika, jest wyposażony, szczególnie taki, który jest na diecie roślinnej, ogromną rzeszę bakterii celulolitycznych i pierwotniaków celulolitycznych. I tak samo jak krowa, czy łoś, czy jeleń, dlatego że jest weganinem, choć jak się okazuje, sarny potrafią zjeść ptaka.
No więc właśnie, ale o tym będzie kiedy indziej.
Tak, tak. Ale nie jest ani głupi, ani chory psychicznie, jest zupełnie zdrowym zwierzęciem, bo on nie je trawy. On dzięki bakteriom i pierwotniakom celulolitycznym je białko. Białko można uznać w pewnym sensie pochodzenia zwierzęcego, bo pierwotniaki przynajmniej bardziej należą do świata zwierząt, prawda?
No tak, nie są roślinami z pewnością.
Więc to samo się dzieje w jelicie ślepym człowieka. Dokładnie taka sama sytuacja, więc nie można, opierając się na jakichś pojedynczych przypadkach zagłodzenia na śmierć dziecka.
No więc właśnie, to jest pierwsza rzecz, która w mediach wypływa od czasu do czasu. Okazuje się, że do szpitala trafia, czy już nie do szpitala, ale niestety do kostnicy trafia dziecko zagłodzone na śmierć albo prawie na śmierć i okazuje się, że autorami tego zagłodzenia byli rodzice, którzy stosowali wobec dziecka dietę wegańską czy wegetariańską.
Tak, tak.
I tak się zastanawiam, czy człowiek, który ma odpowiednią wiedzę na temat świata w ogóle i normalnie myśli, może połączyć te dwie tak zupełnie do siebie niepasujące rzeczy. Co ma dieta jakakolwiek do zagłodzenia?
Do zagłodzenia kogoś na śmierć.
Przy zagłodzeniu nie ma diety, bo się nie je.
Dokładnie tak. Proszę Państwa, mogą być pewne zakłócenia, ponieważ młody człowiek postanowił być operatorem kamery, ale proszę się nie przejmować.
I bardzo jest...
Nasz reżyser trzyma rękę na pulcie, to znaczy łapie za rękę tę rękę, która chce tą kamerą powodować. Eryczku, czy możesz nie robić tam tak, dobrze?
Misio, nagrywamy.
I pójdź do Bogusi. Bogusia na ciebie czeka. Wracając jednak do lekarzy zwierząt. Mnie się od pewnego momentu w życiu nie mieściło w głowie, że lekarz może zjadać swojego pacjenta. Nie pasowało mi to bardzo. No bo, ale tak jest, no.
No jest, zwłaszcza jeśli chodzi o lekarzy, którzy opiekują się zwierzętami nietowarzyszącymi.
Ale tak czy siak wszystkie zwierzęta należą do, prawda, do tej, więc jakby siłą rzeczy.
No, ale tu już jest ustalone, że niestety podział taki moralny, w który jesteśmy wpakowani już od wielu pokoleń, mówi, że są zwierzęta do kochania i zwierzęta do jedzenia. I te dwa rodzaje zwierząt to są dwa zupełnie inne światy.
Tak jesteśmy nauczeni. I stąd się bierze niestety właśnie to, o czym ty mówisz. Lekarz zjada swojego pacjenta.
No ale ja na studiach uczyłam się obsługi medycznej, medyczno-weterynaryjnej takich zwierząt jak krowy, świnie, owce, kozy, konie.
No tak.
Wszystkie te zwierzęta, kury, w ogóle drób, prawda, nazywał się wszystkie zwierzęta, ptaki, które ludzie zjadają. Więc siłą rzeczy zjadałabym swoich pacjentów, bo uczyłam się na temat ich leczenia. Oczywiście ja już tego nie pamiętam wszystkiego, bo przez całe życie zajmowałam się, wyjątkowo zajmowałam się innymi zwierzętami niż psy i koty, więc nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, a nawet jestem już no, zupełnie nie fachowcem. Ale mimo to potencjalnie są to moi pacjenci.
Mhm.
Więc to mi się nie podoba bardzo. Poza tym bardzo, bardzo mi się nie podoba, że nie podzielono do tej pory takiego, na Wydziale Weterynaryjnym jest taka dziedzina, którą myśmy nazywali mięso. To chodzi o higienę produktów spożywczych pochodzenia zwierzęcego, że nie podzielono tego jakoś, dlatego że to się też jakoś trochę nie godzi, żeby lekarz zajmował się mięsem, prawda?
No tak. No tak, tylko że później inspektor sanitarny na przykład jest to przeważnie lekarz weterynarii, czy zawsze to jest lekarz weterynarii.
Jest to lekarz weterynarii. No tak, no może, no wiem, no wszystko to jest takie pomieszanie z poplątaniem troszeczkę.
Więc no, z moralnością ogólną bardzo na bakier to wszystko stoi.
I bardzo bym chciała, żeby bardzo szeroko pojęta etyka zawodowa była przedmiotem wykładowym nie tylko na medycynie, ale i na weterynarii, żeby to było bardzo, bo to jest bardzo, bardzo specyficzne, to są zawody. Jeszcze wrócę do tego, że tego, co wiem od lekarzy z różnych medycznych pism, że jedzenie mięsa jest przyczyną bardzo wielu dolegliwości u ludzi. Człowiek nie jest tygrysem. I oczywiście pan profesor tu wspomina w tym artykule o raku jelita grubego, no, że coś takiego się, i najłatwiej, wydaje mi się, było wejść właśnie na psychikę, że niedobory składników znajdujących się w mięsie powodują, no co tu dużo mówić, głupotę, bo brak inteligencji, prawda, a nawet choroby psychiczne.
Więc tu bardzo bym prosiła o jakąś wypowiedź, żeby do nas napisał lekarz, psychiatra, psycholog, żeby do nas napisał, jak wielu ludzi cierpiących na dolegliwości z ich praktyki, na dolegliwości związane z psychiką, jest weganami. Bardzo bym chciała się dowiedzieć.
Myślisz, że lekarze psychiatrzy swoją wiedzę o pacjencie poszerzają o dietę?
Ja myślę, że tak. Ja mam nadzieję, że tak.
No.
Tym bardziej, że chyba się rozmawia o tym, prawda? O tym, co no, dla mnie uważam, że dieta jest niezwykle ważna w każdej terapii. Dorcia, nasz pies stołowy, chce być psem kanapowym i oczywiście jest. Więc tu wszystkie psy z nami siedzą, bo siedzi Kwiatek, Arek, Amik, nie wszystkie jeszcze.
Lolo leży na dole, tak.
Lolo przy nogach, a Kwiatek się speszył i zszedł z kanapy, jak powiedziałam. Mówi, nie, Kwiatuńku, sobie leż. Więc to jest bardzo ciekawe, to by była bardzo ciekawa ankieta, żeby czy ci, którzy leczą się na różnego rodzaju dolegliwości ze strony
Układu psychicznego. To
układu nerwowego, przepraszam, żeby zadeklarowali, czy jedzą, czy są weganami, czy nie. Myślę, że wypadłoby to w stosunku do tego bardzo kiepsko, bardzo kiepsko, bo bardzo i pisze pan profesor jeszcze, że tak strasznie dużo ludzi przeszło na weganizm i wegetarianizm. Proszę się nie lękać, bo tak nie jest.
gdyby tak było, to by było dobrze.
Gdyby tak było, bylibyśmy zdrowsi, myślę, że dużo mądrzejsi, ale tak niestety nie jest. Weganizm, wegetarianizm jest od pewnego czasu swego rodzaju modą też. Znaczy jakikolwiek powód jest dla mnie dobry, ale jest to swego rodzaju moda.
Mhm.
Mody mają to do siebie, że przemijają, ale wracają, mam nadzieję. Ja bym chciała, żeby ludzie przechodzili na taką dietę z przekonań nie tylko o tym, że jest to zdrowe, co jest potwierdzone w bardzo wielu badaniach naukowych, takich badaniach, które nie sprzedały się jeszcze przemysłowi mięsnemu, bo jest to ogromna siła, więc jest to dla naszego gatunku niezwykle zdrowe, ale również z powodów moralnych.
Mhm.
Jeżeli nasza dusza będzie czystsza, my też będziemy lepsi. I to takie moje małe marzenie, myślę, że się nie ziści za mojego życia, a tym bardziej się nie ziści, jeśli ludzie, którzy są autorytetami, będą pisali takie rzeczy. Bo proszę Państwa, to, co jest tutaj napisane, w pewien sposób dyskryminuje ludzi, takich jak ja, takich jak moja córka, takich jak całe duże grupy społeczne w Indiach, w ogóle w Azji.
Chodź, mój autorytecie.
Dora, nie denerwuj się, przestraszyłaś nas okropnie.
Bo na to wychodzi, że jesteśmy głupsze,
Tak.
że możemy zachorować psychicznie. I trochę mi przykro z tego powodu.
Znaczy, w ogóle
Twoja teściowa chyba od 40 czy 50 lat
moja teściowa od 50 lat jest wegetarianką, weganką jest tyle lat, ile ja jestem z jej synem, czyli 13.
jest Tak, a wegetarianką 50.
Wegetarianką jest około 50, tak.
50 lat i ani nie jest chora psychicznie, przysięgam, znam, ani nie jest głupia, jest bardzo inteligentna, ani nie jest chora, jest naprawdę jak na swój wiek niezwykle w dobrej kondycji.
Ani nie jest chora w żaden sposób fizycznie.
Więc jak my się teraz czujemy? Ja pamiętam...
Wiesz co, to też jest kwestia tego, w jakim środowisku się obracamy. Ja się ze swoimi wyborami czuję doskonale.
Ja też.
I powiem Ci, że wbrew temu, co na przykład wychodzi spod rąk takich autorytetów jak profesor Całka, jak mówię o tym, jaki mam stosunek do zwierząt, jaka jest moja dieta, nawet w środowiskach bardzo mięsożernych, to budzę swego rodzaju podziw. A bierze się to stąd, że ci ludzie myślą, że ja wyrzekam się najlepszych rzeczy na świecie. Jakim cudem ja w ogóle egzystuję, nie jedząc mięsa?
<laughs>
Dopytują się, a nawet czasem są ciekawi smaków właśnie wegańskich. Ja ostatnio odkryłam wegańskie pianki, zastępnik tych takich charakterystycznych marshmallowsów, które można kupić. Okazują się dużo lepsze niż oryginał. Misiu, przestań się kręcić.
Przestań. Wnuki bywają strasznie uciążliwe, proszę Państwa.
Tak, i dzieci też.
Tak. Nie będzie bai. Idź, uciekaj, mały łobuzie. Chcę jeszcze dodać, że dieta, jaką my stosujemy i stosuje wielu naszych przyjaciół, znajomych, to jest dieta niezmiernie bogata.
Chyba że będziesz cicho siedział.
Ja mam 65 lat i niedawno w programie takim dla 40+, gdzie można sobie zrobić badania, zrobiłam sobie, proszę Państwa, badania, których nie robiłam lata i myślę, na pewno nie będzie dobrze, bo no cóż, nie prowadzę najbardziej higienicznego trybu życia, palę papierosy, chociaż bardzo dużo się ruszam. I ku mojemu zaskoczeniu wszystkie te badania, które przeszłam, pokazały, że ja mam 15 lat. I pokazały, że ja jestem po prostu dziewczynką, licealistką, taką zdrową, jak nie wiem co. Tak, proszę Państwa, jedyną rzeczą, jaką jem od zwierząt, są jajka. Nie jem niczego innego, nie piję mleka, nie jem sera i nie zgłupiałam, ani nie zachorowałam psychicznie. Więc myślę, że praktyka jest dowodem teorii.
I mogę takich jak ja ludzi pokazać bardzo wielu na poparcie nawet całe duże społeczności, które nie jedzą nawet jajek, na poparcie tego, o czym mówię.
Nawet całe społeczności przecież.
Więc proszę, ja po prostu proszę, nie dyskryminujmy nikogo dlatego, że nie je swoich braci mniejszych. Dyskryminacja w tym przypadku polega właśnie na udowadnianiu mu, że może być trochę nie po kolei.
No więc właśnie, a propos dyskryminacji i weganizmu, ja jeszcze wrzucę moje odkrycie, bardzo zresztą smutne, ponieważ no, dużo korzystam z internetu i często oglądam różnego rodzaju wypowiedzi, reportaże z całego świata na różne ważne tematy. Wiadomo, że wyszukiwarka wyszukuje to, co się oglądało wcześniej, tylko w innych postaciach. To chyba wiemy wszyscy. Dotarły do mnie różne reportaże o ludziach, którzy rzekomo stracili zdrowie, przechodząc właśnie na nawet nie weganizm, ale na wegetarianizm. Wypowiadają się różne, przeważnie młode osoby, pokazując się z jak najgorszej strony, to znaczy przerzedzone włosy, bardzo brzydka cera, generalnie wyglądają na chore i opowiadają, że właśnie to z nich uczynił wegetarianizm i już są w trakcie rekonwalescencji, bo znowu zaczęły jeść mięso.
Więc ja myślę, że to są wypowiedzi sponsorowane.
I też tak myślę, dlatego ja mam jeszcze jedną prośbę poza twoimi, pod którymi się podpisuję, żeby mierzyć świat swoją miarą w tym sensie, że nie sugerować się skrajnymi opiniami.
<laughs>
Jakoś tę wiedzę wypośrodkowywać.
Zawsze o tym całuję w rękę, dziękuję, bo zawsze mówię złoty środek, proszę Państwa, po środku.
Tak.
Żadna skrajność, każda skrajność jest zła. Znajdujmy złoty środek.
Więc właśnie, czyli mówiąc to bardziej obrazowo, jeżeli widzimy dwudziestolatkę, która wygląda, jakby za chwilę miała opuścić ten padł, opowiadającą o tym, że była przez 5 lat wegetarianką i o mało co nie umarła z tego powodu, miejmy gdzieś z tyłu głowy, że coś tu nie pasuje.
Tak, to jest...
I to samo, chociaż w drugą stronę, to już by było bardziej bliskie prawdy. Gdyby się pojawił ktoś, kto by powiedział, że od 5 lat nie je mięsa i wreszcie odzyskał siły witalne, to będzie z kolei, nie będzie to przesada, mogą to być fakty, a najłatwiej to sprawdzić nawet na sobie.
Tak. Tak.
I tu jest bardzo dobry przykład. Ci, którzy jedzą mięso, proszę zjeść porządny schabowy z kapustą i ziemniakami, jak się potem czujecie.
Właśnie. Spróbujcie.
I zjedzcie analogicznie duży i obfity posiłek następnego dnia na obiad.
Następnego dnia.
Zjedzcie coś wegańskiego bądź wegetariańskiego, dobrej jakości i sprawdźcie, oczywiście poza sytością żołądka, sprawdźcie, jak się czujecie wtedy.
Tak, to najlepszy sposób.
I to jest taki prosty sposób, do tego przyjemny, bo i ten schabowy nieszczęsny, z tego co pamiętam, a dobrze pamiętam, jest niestety smaczny, ale równie smaczna jest oferta wegetariańska czy wegańska. I zobaczycie, jakie będą wasze odczucia fizyczne, a i z czasem, gdybyście zrezygnowali z mięsa, jakie będą i psychiczne.
Zobaczycie, że się będziecie dużo lepiej czuli i chcę przypomnieć, poza rakiem jelita grubego, zmora dawnych panów, którzy mieli dostęp do mięsa, bo kiedyś nie wszyscy mieli. Dna moczanowa, proszę Państwa. Dna moczanowa, okropna, okropna dolegliwość, potwornie bolesna. Cierpieli na nią królowie i inni wysoko urodzeni.
Ja jeszcze wtrącę jedną rzecz. Dna moczanowa generalnie świadczy o zatruciu organizmu. Często mają ją ludzie nadużywający alkoholu. Czyli zatrucie. Jeżeli zatrucie wynikające z alkoholu jest analogiczne do zatrucia w wyniku diety mięsnej, to nie ma co zadawać więcej pytań.
Mięsnej. Nie ma co zadawać więcej pytań, tych dolegliwości jest więcej i wiadomo, że takie choroby układu nerwowego, jak chociażby choroba Parkinsona, dużo lepiej poddają się leczeniu, jeżeli się przechodzi na dietę wegańską. Wiadomo, że choroby nowotworowe w ogóle, i to potwierdzają onkolodzy, mądrzy onkolodzy od razu zalecają swoim pacjentom przejście, w ogóle rezygnację z jedzenia pochodzenia zwierzęcego. Coś w tym jest, a to są specjaliści w swoim fachu.
Dzień dobry, nazywam się Iwona Kibil, jestem dietetyczką. Pani Dorota poprosiła mnie o komentarz do artykułu, który ukazał się w czasopiśmie Życie Weterynaryjne i artykuł jest autorstwa profesora Jarosława Całki. Ja osobiście jako dietetyczka mam pewne obawy po przeczytaniu tego artykułu, że osoby, które nie mają wiedzy żywieniowej, po prostu będą podchodzić krytycznie do diet wegetariańskich, wegańskich, ogólnie ograniczania mięsa w diecie, a także będą się obawiać tych diet ze względu właśnie na przytoczone różne fakty w artykule. Co prawda autor opisuje we wstępie, że diety wegetariańskie mogą być też związane z redukcją niektórych chorób przewlekłych, natomiast w dość taki krytyczny sposób jest to opisane. Jest też informacja, że osoby, które promują diety roślinne ze względu na zdrowie i klimat, jednak wybiórczo podchodzą do badań. No i w tym miejscu myślę, że ważne jest, żeby wspomnieć, dlaczego my musimy ograniczać produkty odzwierzęce w naszej diecie i dlaczego w ogóle te zmiany są nieuniknione.
Przede wszystkim musimy mieć świadomość, że świat stoi w obliczu katastrofy klimatycznej i jeżeli my nie zmienimy czegoś z naszą dietą, no to będzie już tylko gorzej. Bo przewidywania są takie, że do 2050 roku będziemy mieć 10 miliardów ludzi na świecie. Wiemy, że za 1/3 emisji gazów cieplarnianych do atmosfery odpowiedzialny jest przemysł spożywczy, a głównie przemysł produktów odzwierzęcych. W 2019 roku opublikowano raport Eat Lancet w prestiżowym czasopiśmie The Lancet. Był to raport, który był opublikowany przez 37 naukowców z 16 różnych krajów. Był to raport interdyscyplinarny. Uwzględniono w nim, jak mają wyglądać systemy żywnościowe, jak ma wyglądać nasza dieta w przyszłości. W tym raporcie jest informacja, że co roku możemy uniknąć zgonów 11 milionów ludzi na świecie ze względu na choroby przewlekłe, ze względu na zanieczyszczenie środowiska i to po prostu zmieniając dietę, tak? Możemy zrobić, ograniczając produkty odzwierzęce w naszej diecie. Także tam powstała dieta planetarna, czyli po prostu nie musimy być na diecie wegetariańskiej czy wegańskiej, ale po prostu ograniczamy produkty odzwierzęce w naszej diecie. Powiedzmy, nazwijmy ją dietą fleksitariańską. Także to nie są dane wybiórcze, tak? Druga rzecz, że te dane, które są danymi na temat zdrowia wegan i wegetarian, to są dane oparte na badaniach kohortowych, takich wieloletnich badaniach, w których biorą udział tysiące ludzi. Także znowu, to nie możemy tego nazywać badaniami, znaczy danymi wybiórczymi, tak? Natomiast autor artykułu przywołuje case study niemowlęcia, które było niedożywione, zmarło z powodu właśnie niedożywienia i to było niemowlę, które autor artykułu wspomina, że było na diecie wegańskiej. Natomiast ono nie było na diecie wegańskiej. Tutaj tak wspomnę, że było na diecie witariańskiej, warzywno-owocowej, więc to nie przekłada się na dietę wegańską, tak? Ale druga rzecz, że takie jedno badanie, takie jedno case study też nam nie wnosi nic do badań zdrowia dzieci, niemowląt na diecie roślinnej. Kolejna rzecz, że oczywiście my możemy mieć niedobory, mając źle zbilansowaną dietę, możemy mieć niedobory tych składników, które są wspomniane w artykule, żelaza, cynku, kwasów omega-3, jodu, tak, witaminy B12. Tutaj jest kwestia zbilansowania diety. Jeżeli jakieś składniki nie występują w diecie, to my musimy je suplementować, czyli na przykład witaminę B12. Osoby, które witaminę B12 suplementują, nie będą mieć tych niekorzystnych skutków zdrowotnych związanych z jej niedoborem. Kolejna rzecz, żelazo jest w dwóch formach w diecie faktycznie i to z produktów odzwierzęcych jest lepiej przyswajalne, to z roślinnych jest mniej przyswajalne, gorzej przyswajalne. Ale w sumie to jest nawet korzystne, no bo dzięki temu nie mamy zbyt dużych ilości żelaza z naszej diety.
I chociażby to też może nas chronić przed nowotworem jelita grubego, tak, czy większym ryzykiem cukrzycy typu drugiego. Ale musimy też pamiętać o tym, że żelazo niehemowe jest takim głównym żelazem w naszej diecie. Nawet osoby, które jedzą mięso, to jedzą produkty zbożowe, jedzą produkty, jedzą orzechy, tak, zielone warzywa, więc i tak mamy żelazo z tych produktów. I my możemy wspomóc biodostępność tego żelaza poprzez dodatek witaminy C do diety. Czyli po prostu łączymy produkty bogate w żelazo z produktami bogatymi w witaminę C i mamy połączenie, które nam wspomaga przyswajanie żelaza. W przypadku jodu, oczywiście osoby na diecie wegańskiej czy wegetariańskiej mają mniej składników, mniej produktów, które dostarczają jod w porównaniu do diety tradycyjnej. No bo normalnie jod jest też i w rybach, i w owocach morza, ale też w nabiale, tak, wodorostach i w soli jodowanej. No i nam na diecie wegańskiej zostaje na przykład sól jodowana i wodorosty, tak? Więc my musimy te składniki mieć w diecie, żeby nie mieć niedoboru jodu. Jeżeli nie mamy tych składników, no to musimy suplementować jod. To jest ważne, żeby to zbilansować sobie faktycznie z dietetykiem.
Więc no cóż, no po prostu pozdrawiam wszystkich lekarzy weterynarii. Pozdrawiam oczywiście pana profesora również i proszę, żeby pan profesor więcej na ten temat takich rzeczy o takich ludziach jak ja na przykład nie pisał, bo nie czuję się chora psychicznie i nie czuję się głupia. I nie chciałabym tego dla mojej córki i wnuka.
No, na szczęście my też trzymamy fason.
Tak. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy i
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy, no i dziękujemy jeszcze raz wszystkim, którzy nas lubią, subskrybują, patronują nam i prosimy o udostępnianie.
do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.